Just need to worry about the bombs. Hurry up now.
The bombs?
Clock's ticking.
Jak to? Tyka. Tyka? Serio? O, cool. Boom! <laughs> Musimy iść tak?
What the hell are you doing here? You're supposed to be dead!
Ej, wyczuwam pretensje w twoim tonie głosu.
Well, there's no way you're getting to Mr. J. We're safe and sound up here. You can just stay down there and burn.
W życiu.
Surprise!
No szmaciarz.
You fell for the old fake Joker gag, Batman.
Batter up!
Sounds like the detective will be busy with the Joker for a while. Good. Gives this kitten some time to play. So what next? Help tall, brooding, and handsome? Or help myself to all the loot Professor Strange has locked up in that vault of his? I know. Difficult choice, right? What will it be? Find Croc and have him rip a hole into the vault? Ask Penguin for some explosives? Not my style. I always prefer a woman's touch in these situations. Stay where you are, Ivy. I'm coming to get you.
Siemanko.
I need to get my kit from my apartment.
Z tej strony Ćwir Ćwiru.
No way I can face Ivy without my things.
I zapraszam was do Lesbo Scen z rolą główną w postaci kobiety kot.
I'd be naked without them.
Nie wiem, się gra trochę inaczej niż Batkiem. Ale też fajnie. Tak, więc idziemy do niej na chatę, tak? Woohoo, banzai!
Everyone hates each other, so that's
To jest upierdliwe to skakanie, ale to nic.
So sure.
Na górę. Hop.
We've been through.
Okej, tak się nie da. <laughs> Nie mamy chyba daleko tam do niej na chatę. Pamiętam, że ona mieszka gdzieś tam. Banzai! Oszalałaś? Chcesz się zabić? <laughs> Podoba mi się to, jak ten jej bit czasami ma 1,5 metra, a czasami 10. Szybciej, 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 szybciej. Hop. Za wcześnie. Wcale nie jesteście... O, jesteśmy na chacie w sumie.
Well, how are we supposed to find out where she lives anyway?
O. Co ty robisz?
Two-Face said she lives somewhere near here.
So what? How does he know?
How am I supposed to?
<laughs> Hit.
I don't question the boss. You shouldn't either.
Miał.
Catwoman's here!
Wcale mnie tu nie ma. Ała! Kobietę baseballem oszalałeś? Ban. Kurwa. Zaj. A. A. <laughs> To jest fajne też. Ała. Przebiła go szpilkami, a później weszła mu, znaczy na jaja, tak? Uderzyła go? To jest moja chata, tak? O, gdzie jest ta moja chata? Tutaj, no, przecież widziałem. Duh.
It's good to be home.
No, raczej. <laughs> Jaki kociak w oknie. Hit. Broń przeciwpiechotna, którą można wykorzystać do zostawiania pułapek na przeciwników. Każdy, kto nadepnie na kolce, potknie się i upadnie na ziemię. Hit. I kulki. Analne? Broń, która służy do ogłuszania przeciwników. W walce wykorzystaj przyciski szybkiego użycia, żeby rzucić 3 kulki na raz, nie tracąc kombinacji.
Okay, Selina, time to find Ivy.
Dobra.
Let's hope she's forgiven me. Of course she has.
No nie wiem.
She wouldn't hold a grudge.
Kobiety to strasznie mściwe stworzenia. To chyba jest odpowiednie słowo. Ej, check this out. Jak? Uhu. Ej, bez kitu fajnie się nią podróżuje po mieście. Chyba nawet lepiej niż to fruwanie batka, nie? O fuck! <laughs> Sorry. Kolego, nie zauważyłem cię totalnie, nie?
See, I told you. Catwoman's here! Hurt her!
Z drugiej strony dostać takimi pazurami jest całkiem przejebane.
You don't stand a chance!
Ja tej walki chyba nie przyspieszę tylko dlatego, żeby sobie poglądać, jak dupeczka robi ogromny rozpierdol tym ziomkom. <laughs> Bam, bam, bam. Ała. Nic ci nie jest? <laughs> Dobra. No hop. Mhm. Nie, nie chcemy tu iść.
Rozumiem, że nią też mogę robić te ciche wykończeniówki. No jasne, że mogę. <laughs> Kochana ignorancja tych zbirów jest po prostu genialna. Powinni to trochę jednak dopracować. O! Znalazłem... Właśnie. Hit. Halo? Jestem we środku. I co teraz? Nic. Ciemność. O, fu. A.
Hello? Ivy?
Ivy to też fajna dupka, nie?
You here?
You shouldn't have come here.
Oh, come on. You're not seriously going to hold that against me forever, are you?
You killed them all!
Oh, they were just flowers, Ivy. I'll buy you some new ones. I know a place that...
No ej, no. To było niemiłe. Mieliśmy się całować i rozbierać.
Come on, Red. Can't we just...
O, fu.
Oh, for the love of...
<laughs> Roślinne zombie. O, jaki tłuściok.
Hey, Pammy, here's an idea. If you want a boyfriend, how about trying the dating route? Beats this voodoo crap.
Byłem szybszy. <laughs> Ej, przyznajcie, wy też oglądać lubicie ją. Fuck! W luchu.
You can't outrun nature, Selina. My spores will fill your lungs and kill you from within.
Bam! Sakier! O fuck. Coś się tu dzieje!
You done, Red?
A! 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 Szybko! O, runda druga. Witam. Tu, tu! Tu, tu! Wyłaź, wyłaź! Chcę cię podrapać. Come on, bam, bam, bam.
I've spent weeks perfecting the toxins that will destroy your pathetic meat sack of a body.
Ta, już to widzę. Jestem drugą najważniejszą postacią w tej grze. Nie mogę umrzeć teraz.
A billion microorganisms will enter your bloodstream.
Chyba nie. Chyba nie.
Spores will grow, replacing the blood in your veins.
W ogóle ile tu jest różnych złoczyńców? Jest tak. Są strażnicy, ci od Strange'a, są od Pingwina, są od dwóch twarz i są od Jokera.
And when I your flesh will be replaced with blood.
Heh, to chyba wszyscy w sumie.
Are we done yet, Ivy?
Fuck.
I just want to talk, that's all.
Fuck, fuck, fuck. Fuck, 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 fuck.
If you're still breathing, it's not over.
Szybko. Najpierw następny poziom. U niej sobie robimy następny poziom? Czy u Batka? Może zróbmy sobie u niej tak, w razie co, jakby się kiedyś miało przydać. Skoro i tak już nią gramy teraz. Dobra, już powinno być ok.
She's consistent, I'll give her that.
Nie, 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 jestem bezbronną kobietką w niebezpiecznym świecie.
Do you really think you can Beat Mother Nature.
Wow! To nie jest matka natura, tylko banda kurwa freaków. Potrafi dużo tymi nogami, nie? Skubana. <laughs> Ała! Uderzyło mnie coś. Jakieś dziwne, roślinowate shitso. Banzaj! <laughs> Ała! O, już po wszystkiemu? Szybko, na górę teraz! Na górę, na górę, na górę, na górę. Czy już się Ivy? A nie, to jest Ivy. Chodź. Lesbo Sena. Lesbo.
Look, Red, I just need your help.
Never.
Not again.
Znowu dziwne japońskie schizy. <laughs> Czego ona w prawie każdej scenie wisi do góry nogami?
You've got some nerve, Selina.
Chyba coś ci wejdzie w cycek zaraz. Albo do dupy. I po wszystkiemu. No, powrót do Batka. Jest cycek. Ej, podoba mi się to w tej grze. To jest piękne.
Get back here, Harley.
Jest po prostu... Ach.
And I want to know who he is, sweetie.
No one's who you think they are, my dear. Why spoil the fun?
It was all a lie. There's nothing wrong with
Co to za czerwone rurki?
Nice of you to say, but you of all people should know there's plenty wrong with me.
Wyglądasz jak gówno.
Take my blood, for example. I wish somebody would. This stuff is killing me.
you. Why should I care?
Because now there's a teeny little bit of me in you too, Bats. Oh, come on.
Krzywe, co?
Don't tell me it's not what you always wanted. Look, we're running out of time. I need your help. I nearly had a cure. It was so close, and then it was taken from me.
So we both die. I'm fine with that.
Are you? Imagine sucking down that last breath knowing that Gotham is doing the same.
What are you talking about?
Oh, didn't I say? I've spent weeks shipping samples of my blood to emergency rooms all over the city.
So that's Protocol 10. Poison Gotham. I expected more.
Protocol 10? <gasps> Never heard of it.
Czasami mam wrażenie, że Joker ma więcej zębów niż krokodyl.
Yeah! I'll be in touch!
<laughs> Cool.
O, dostałem telefon. Cool.
I'm listening.
Is someone feeling a little down?
What do you want?
Oh, Bats, cheer up. It won't kill you. Oops.
Where is the cure? Who has it?
I had our cold-hearted friend Mr. Freeze making it, but he's gone dark on me.
I'll find him.
I bet you...
<laughs> Tak, a świetnie spisuje się tutaj ziomek, który podkłada głos pod Jokera.
Alfred, Joker's poisoned me. He may have poisoned Gotham too. Mr. Freeze has the only cure.
What are you waiting for, then? He's in Arkham City. Find him.
If only it was that simple. He'll be somewhere cold. He needs to be kept at sub-zero temperatures to survive.
I don't wish to worry you, but it is the middle of winter out there.
I noticed. I've calibrated the cowl to track heat signatures. I'll find the coldest point in Arkham City.
Mark Hamill bodajże. To jest ten ziomek, który grał Luke'a Skywalkera w Star Warsach. Świetnie się spisał i nie pamiętam nigdy, jak nazywa się ziomek, który podkłada głos pod
I need to grapple further for the boost.
Batmana, ale też świetnie się spisuje.
Freeze's lab must be this way. I'm definitely heading toward the coldest point.
O, w sensie, że dobrze idę?
Ooh, I can't believe I didn't think of this earlier. A hotline straight to my bestest friend in the world. Just think, I could call you up whenever I get bored.
O, ten znaczek, nie chce mi się tego robić.
I think our relationship is really maturing here.
O, nie chciałem tego zrobić też. Halo!
The next thing you know is we'll be exchanging emails or meeting up for romantic dinners.
Fuck, zaraz spadnę.
The old GCPD building. Freeze must be using one of the old forensic labs. I've got to get in there.
Fuck, co ty robisz, kurwa? A!
Stopping it! The door. It's shut tight.
So what now?
You two keep trying to get in.
O, fuck.
I'll blow their faces off if they try to get out.
Jest tu pełno zbirów.
And then what? We just grab Freeze and take him back to the Joker?
Sounds like a plan. Anybody got anything to smoke?
Nah, I'm out. Since Joker and Penguin went to war, it's getting harder and harder to get what you needed.
Wiecie, co oznacza? Przyspieszenie.
Man down! Man down!
Man down, man down! Ta, więc koniec. Nie trwało w sumie to tak długo, jak sądziłem. <laughs> Ale znalazłem w ogóle fajną sztuczkę. Ups. <laughs> Nie tak to miałem zrobić, ale to nic. Strzelam, że muszę się dostać gdzieś tu.
Tu? Ło, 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 ło. Fuck, nie tu. O! Zagadka. Wow! Dobra, więc gdzie są frontowe drzwi tutaj? A to zadupie całe? Na dole? Tak, na dole, proszę państwa. Whee!
We've lost a camera in Sector 3.
Wchodzić tutaj? Czy iść tam? Najpierw pójdę zobaczyć, co jest tutaj. Teraz się wypinamy i robimy... A. Spoko. Sroka zero?
I need that. I should grab that radio. I can use it to listen into Penguin's communications.
A, tu jest radio.
If I hack this radio, I'll be able to listen into all of Penguin's communications.
To romantyczne. Niedługo będę miał komóreczki do wszystkich złoczyńców. Tu jest. Halo? A. Tak mnie wyruchali. Gro. O, policja Gotham.
Joker's crew are still outside, Mr. Cobblepot.
Good. Make sure it stays that way.
No problem.
Dobrze. To my sobie pójdziemy pobalować w innych pomieszczeniach. A co tam?
All right, listen up. Boss wants this place held tight.
Coś ciekawego?
No one in or out. You see one of Joker's crew, waste them.
In custody. Joshua Dahari, Dawid bla bla, David
What about Batman?
Kill him too.
Higgins, bla.
Just like that?
Nie ma nic ciekawego.
Just like that.
Just like that. Dip, dip, dip. O, shit, nie mogę się tu wkraść, ale bieda.
What does it look like?
How do I know?
So how will we know when we find it?
Czego szukamy? O, coś zrobiłem. Ta. Wow.
What does Freeze do here anyway?
No idea. All I know is Penguin wants it. It's good enough for me.
Biegnij, Batmanie. Zobaczmy, co jest tam. Może wejdę do jakiegoś fajnego, seksownego pomieszczenia, gdzie znowu będą dupeczki. No a już tęsknię za kobietą kot.
We can't find it. It's not here.
Nie panikuj w takim razie.
Let's get this straight. Are you telling me that you are all so incompetent that you need me to come down there and help you search a room?
No. I mean...
Well, it sounds like that's what you're saying.
Please, Mr. Cobblepot, I didn't mean it. We'll find it.
Dobra, więc zabawę z wybijaniem ich Predatorze czas zacząć.
One last thing. I hear Batman's coming your way.
Please, I give up. Look at me. I'm dropping my weapon. You don't need to hurt me.
No i trzeba to skończyć, nie? Skoro ziomek się podał, przesłuchajmy go. Ach!
Where's Freeze?
He's in the museum. Penguin's got him. I'll have to cut that tongue out of your head, boy. I don't love people telling tales on me. No. I'm sorry, Mr. Cobblepot. He made me tell him.
You can have 'em, Batman. I'm safe and sound here in my museum. Try and get me if you like. I've got plenty of surprises ready for you if you do.
Gdzie jest wyjście stąd? Tam.
Starting right now.
Ta bla bla. Wow!
That doesn't sound good.
No nie brzmi. Fuck. O! Zagadka. Ciekawe, jak się do niej dostać. A, jebać. Tędy się wychodzi. Wow! Fuck, dałem się wrobić.
Alfred.
Hello, sir. Have you retrieved the cure from Mr. Freeze?
There were complications. Penguin has got his hands on Freeze and trapped me in the GCPD building.
You do realize that you will actually die if you don't get this cure soon.
Thanks for reminding me, Alfred. I'm in a police building. Cobblepot's obviously bribed some official into giving him the lock codes for the municipal structures. I'm downloading the unlock codes right now.
Co to za strój, który już jest popękany, podziurawiony, a Batman krwawi? Co? Do panelu? No wiem, mam iść tu. Terę. No, szybko teraz. Układamy jakieś ładne słowo. Analizować. Terę. Pff, jestem mistrzem detektywów. O shit, co zrobiłem? A. A. Dobra. Wychodzimy tutaj. Łohoho. To był boom. I my będziemy kontynuować przygodę Batmana w kolejnym odcinku. Tak, może znowu się natkniemy na kobietę kot, co nie? Miło by było. Fajnie fruwa walcząc. <laughs> Tak, to o to chodzi. Dzięki za uwagę. Jeśli się podoba, lajkujcie, po więcej, subskrybujcie i pa pa.